Baba ruchać.
Co, musisz sobie poradzić, Rysiu. Co to jest?
Nie.
A big fish.
The torch, I think.
You think torsk?
Lots of this shit inside here. <laughs>
No co, Rysiu, duża ryba?
We should get it in here, and then one is going down and taking this up, you know.
Ma w dupie nas.
Okay, I can go down.
You have to.
Ale go nie wyciągniemy.
Ja zejdę tu na drabinkę, Rysiu.
No ja wiem, ale co z tego? Jak...
No jebnę go ręką. Mówi, że to torsk, że to dorsz najprawdopodobniej duży.
No będziemy się bawić z nim, nie?
Oh shit. <laughs> Because halibut, you know what is halibut?
Yeah. This can be that I do because it is lots of here.
It can be small halibut. Yes, it's lots of here. It's funny.
Come on. <laughs>
Because it's yeah, there is better in the second.
Yeah, I understand. The line is too weak. Yeah.
<laughs>
Nie chcę chuj o te dna odejść, nie?
Perfect.
Ale on się zmęczy powoli.
A co ty, Rysiu, zaciąłeś moją rybę, kurwa, co? This is my fish, no you. This is I think this, you know.
Yeah.
This is my idea. <laughs> But my father, you know.
O, już nie jest taki. Jaką głębokość miałeś?
Ja 7 metrów gdzieś, 7 meters was be, you know.
Yeah, it's coming. No, 7 meters down. Okay.
Okay, you can make movie, I go down.
Yeah. Okay. How you're putting this play?
It's okay, it's making now, you know.
Ah, okay. Yes.
O, jeszcze daleko do tego, tak.
No już się przygotuję, wyciągnę komórki. To duża jest? Kurwa. Jak ja ją wyciągnę jedną ręką?
Idzie głębiej, suki syn.
Kurwa.
Yeah.
Ja bym miał plecionkę, to bym z nim potańczył, nie?
No co tu potańczyć? Ja zejdę i jak postaram się go jebnąć. Silna jest.
It's going down <laughs> again.
To jest wędkarstwo. In Poland never we fishing like that, you know.
Yeah.
On idzie coraz głębiej tutaj.
Tak? Jak pęknie, to pęknie, ale powolutku ciągnij.
Nie, no chcemy zobaczyć ją chociaż.
So
No dawaj, dawaj, teraz moją ręką.
Yeah, I know.
Ale nie za mocno, już nie mocniej, Rysiu. Chodzić już?
Nie.
Ale nie mocno, Rysiu, nie mocno. Nie mocno, niech idzie, jak chce iść, to niech idzie.
Täitsa perses.
Very strong. A co ty zaciąłeś, Rysiu, przed chwilą? I siedział? Znowu do końca doszedł, kurwa.
Okay.
Ja pierdolę, co to kurwa jest? Może się uda chuja wyciągnąć, jak zejdziesz tym, Rysiu.
No ale to ci nie schodź, jak jeszcze go nie widać w ogóle.
A wiesz, jedno podejście może być, nie? Zobaczyć, nie? Żeby zobaczyć, co to jest. Ja myślę, że może być to halibut. Dorsza już byś wyciągnął, nie? Byś go wymęczył tak już, nie? Dorsza. Nie za mocno, Rysiu. Ja pierdolę. Nie możesz go podnieść, nie?
No nie mogę, chuja. To jest potężna ryba.
A jak go Gdzie potężna to? Ja pierdolę.
Yeah, this I have to turn it a little bit stronger, I think.
A.
Yeah, but the line is no, you know.
How heavy this is?
Ah, this is for 10 kilo, maybe.
Yeah, then it's okay. I think this is not that big fish, I think.
10, 10, 10, 8 kilo. Maybe this is small shark, you think?
<laughs> It's not. I don't think so. This can be this halibut, yeah.
Because halibut?
This can be.
Ja pierdolę. To już się zmęczyłeś się już? Zobacz, co chuj robi. Już nie, mocno nie. A nie jest jakiś wielki tam. Wiesz. Wielki to byś nie miał szans.
Come on, you see, your line is enough strong. I see that.
I zszedłby znowu głęboko poszedł, nie?
Yeah. It's coming. It's coming.
A pierdolę. Dobra, chuj.
Dawaj, Rysiu, bo już jest coraz bliżej.
To daj.
Czekaj.
Ale gdzie jest? Aha,
Yeah.
No tu.
jest, o, daj.
Yeah.
Daj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Yeah.
No.
Like that. Come on.
No, to jest halibut.
Ale był, ja.
Halibut, ale duży, kurwa.
Oi vittu.
Ja pierdolę.
Gdzie on jest?
Zobacz.
Oi vittu.
Jezu!
Yeah.
Jak go wyciągnąć?
Nie.
Yes, in 1 second. Yes. Come in this kaya. Come in this kaya. You see the halibut.
Muszę mieć jakiś pomoc, tak? Hey, you have hook, maybe?
Fuck that.
Jaka kurwa. Jezus.
Trzymaj go, Rysiu, trzymaj.
Trzymam, trzymam.
Duży jest?
No chodź zobacz.
Ile ma gdzieś kilo?
O jest.
Ah, this is more. <laughs> Mine perse. Yeah, hold it there, yeah.
I co, Rysiu?
Jezus, on ma kurde, co my z nim zrobimy?
Zjemy chuja.
Se. Yeah, yeah, go, go,
Potniemy go i damy chłopakom.
No.
go, go, go now.
Tylko się nie wpierdol do wody.
You wanna a little meat for halibut?
This is...
Because <laughs> this is too big.
O ja pierdolę.
Hva du sier nå, Bernt?
Czekaj, Krzysiu.
Ja da, ja da, ja da, det er klart.
Odpływa chuj.
Dawaj go tu.
Ja, gjør det.
Yeah, hit it in. Fuck that.
I po halibucie. Co, zerwał ci się?
Jo.
It's going away.
No. Koniec.
Helvete.
Kurwa!